Czasu więc spotykam się z Wami, żeby Wam powiedzieć o historii, że yy, mogłabym powiedzieć właśnie mam raka, nigdy więcej już dla Was nic nie nagram. Taka historia, mógłby to być jej koniec. Niemniej jednak zaraz Wam opowiem, dlaczego w ogóle pomyślałam o tym, żeby Wam to nagrać. Lata całe zmagałam się teoretycznie z zespołem Gilberta. Lata całe zmagałam się również z niedokrwistością, z niedoboru żelaza. Nikt nigdy nie zdiagnozował mnie właściwie. Sama szukałam wielu przyczyn, ale okazało się później, że nie w tych miejscach, co należy. Słuchajcie, trwało to naprawdę latami, do tego stopnia, że kiedy urodziłam córkę przeszło dwadzieścia lat temu, miałam podejrzenie W Z W typu C. Tak bardzo aspat alat podnosił mi się, więc myślę, że faktycznie wszystko to, co zaistniało, wszystkie te zmiany, które zaistniały również w moim organizmie, pomijając już poliformizmy różnego rodzaju, pomijając problemy z homocysteiną. Słuchajcie, e, zawsze Wam powtarzam, należy szukać przyczyn. Dlaczego Wam o tym mówię? Ponieważ, e, tak jak mówię, w zasadzie od dziecka zmagałam się z niedokrwistością, z niedoboru żelaza. Te poziomy były raz większe, raz mniejsze. Nie wspomnę już o poziomie ferytyny, której poziom jest i był właściwie drastycznie niski. O czym świadczy poziom ferytyny dla osób, które nie wiedzą, jest to pokazanie między innymi, jak wiele tej, tego żelaza mamy w magazynach naszych wewnętrznych w organizmie. Tak kolokwialnie można to powiedzieć, żeby wszyscy to zrozumieli. I słuchajcie, no, yy, stwierdziłam, że nie ma bata, ja muszę poszukać przyczyny. Pomijając już te wszystkie choroby autoimmunologiczne, o których już Wam nieraz mówiłam, e, zespół jelita drażliwego również, e, nietolerancja glutenu absolutnie tak duża, że myślałam, że mam celiakię. Okazało się, kochani, że nie, że to wszystko to nie to. Mimo wszystko drążyłam, drążyłam, szukałam, porobiłam mnóstwo różnego rodzaju badań i badania jelit, słuchajcie, i badania żołądka i oczywiście wszystko to, co z krwi można zbadać, a wśród nich między innymi Giardia lamblia. I tu się okazało strzał w dziesiątkę, ponieważ Giardia lamblia niestety siedzi we mnie od wielu, wielu lat. Myślę, że to są dziesiątki lat, słuchajcie. Ale wybiłam pioruństwo, w związku z czym mam wielką nadzieję, że tak naprawdę pozbyłam się kłopotu. E, dlaczego Wam o tym wszystkim mówię? Ponieważ okazało się w międzyczasie, e, że tak naprawdę Przeciwciała i nie tylko, różnego rodzaju, wykazały, że u mnie jest stan przeciw, przednowotworowy. Niestety moje jelita w takim stanie były, w stanie takim zapalnym. E, dlatego Wam nagrałam, mam nowotwór, nigdy więcej dla Was nic nie nagram. E, I pewnie niektóre osoby mogłyby się przerazić i zapewne e, mogłyby podłamać się psychicznie. Niemniej jednak tu nie ma co się łamać. Ja Wam zawsze mówię, że jeżeli coś się dzieje, to należy szukać przyczyn. To są lata całe, kiedy ja nie mogłam przytyć, e, kiedy i ważę w tej chwili czterdzieści sześć kilo jeszcze. E, wiecie sami, i ja nieraz Wam o tym mówiłam, że pasożyty są nam potrzebne, że żyjąc w naszym organizmie tak naprawdę one e, żyją z nami w symbiozie. Dopiero kiedy zaistnieją pewne stany, one się uaktywniają i zaczynają jakby żyć przeciwko nam, czyniąc nam krzywdę. Więc kochani, Giardia lamblia, jak wiecie, bytuje w wątrobie. Napisałyśmy już nie jeden artykuł na ten temat. Niszczy również, słuchajcie, bardzo kosmki jelitowe, w związku z czym no, stan niestety w jelitach jest nie za ciekawy. Niemniej jednak tutaj mi pomogło bardzo przejście na dietę bezglutenową, beznabiałową, ponieważ ten nabiał, czyli kazeina zawarta w nabiale, tak naprawdę wpływa niestety prozapalnie, więc ja polepszyłam swój stan, ale nie zlikwidowałam wówczas jeszcze samej przyczyny, natomiast poprawiłam ogólnie moje funkcjonowanie. Co do przyczyny, no zlikwidowana została Giardia lamblia, wybita totalnie, więc myślę, że i w przyszłości wyniki będę miała znacznie lepsze, o wiele lepiej się czuję. Ja czuję, że po prostu tego dziadostwa już w środku nie mam. Kochani, dlatego apel mój jest taki, zawsze, ale to zawsze drążcie temat, szukajcie i e, starajcie się sobie pomóc, po to, żeby się nie załamywać, kiedy okaże się, że wasze przeciwciała są tak wysokie, że być może macie stan przednowotworowy. To jeszcze o niczym nie świadczy i to nie jest koniec życia. Więc ruszajcie dalej na podbój świata. Ja razem z wami nieraz jeszcze różne rzeczy wam opowiem. Do usłyszenia.